Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie. Zapraszam do dzisiejszych czytań z pierwszej niedzieli Wielkiego Postu. Te słowo, które jest słuchane, które jest czytane w świątyniach, mówi o tym, że Bóg stwarza nas. Bóg stwarza nas z prochu ziemi, że jesteśmy też właśnie prości, materialni, ale też zaproszeni do czegoś więcej, do rzeczy duchowych. Jest przedstawione dalej, które mówiące to słowo o walce, walce duchowej, walce Pana Jezusa z szatanem. I co to może nam powiedzieć to słowo? Z jednej strony może przerażać, że jak już samego Pana Jezusa atakuje zło, że jesteśmy słabi, krusi, to co możemy zrobić? Otóż przez pierwszego człowieka przyszedł grzech, przez Adama, ale przez człowieka, który staje się też człowiekiem i Bogiem, który ma dwie natury, Chrystus, uświęca, odnawia. Już nie jesteśmy tylko jakimś pionkiem w świecie, ale na obraz Boży. Drugim takim momentem bardzo jest ważnym, że Chrystus przez swoje przyjście uświęca i nas uzdalnia, daje nam łaskę, łaskę sakramentów, Eucharystii, ale to przez to, że jesteśmy też umiłowanymi dziećmi, daje nam łaskę, byśmy umieli walczyć z pokusami, samym złem, szatanem. I właśnie jest obawa, że przecież tyle razy się zdarzało, tyle było pokus. Nie, kieruję się i idę do Boga, bo On mnie pierwszy wybrał. Chociaż czasami wątpię, On pierwszy mnie wybrał. Co może mnie podnieść, co może mnie budować? Miłość Boża. Mało tego, Bóg daje nam łaskę wiary i wiara zwycięża. Wiara nas uzdalnia. I to jest niesamowite, największy, nie wiem, dowód miłości Bożej, że nam ufa, że my sami przez sakramenty możemy zwyciężyć zło mocą Jezusa. Że daje nam takie narzędzia, że nie ma prawa zwyciężać, nie ma zło zwyciężać prawa.
Miłość jest większa. I do tego was zapraszam, moi drodzy, na pierwszą niedzielę Wielkiego Postu, by się nie poddawać, że macie w sobie dużo dobra, dużo piękna, dużo wrażliwości, choć jesteśmy słabi, ułomni. Bóg chce przez nas działać. Nie bój się zła, to co nas otacza, bo miłość jest większa. Bóg lepi cię na nowo z ziemi prochu, lepi cię i czyni cię swoją świątynią. Niech Maryja nas ma w swojej opiece, niech nas prowadzi prosto, pokorą. Nie bój się. Zwyciężaj w imię Chrystusa.